Cześć, witajcie, jestem Wojtek i dzisiaj zapraszam was do kolejnego artykułu z cyklu Wojtek czyta Warhammera. Wczorajszy post wzbudził, wzbudził dość entuzjastyczne e, opinie i, i, i łapki w ogóle. E, a, propos, a propos sponsoringu, o którym wczoraj wspomniałem, Michał, Michał się zgłosił, Michał chce Mortariona, tak więc Mortariona z chłopakami, a tak więc e, Dawid siadł do Tłumaczenia, a w międzyczasie, w międzyczasie przesłał mi artykuł o chimerze, ponieważ czytam o czołgu Lehman Raz, i tam pojawiła się gdzieś chimera. Tak więc, tak więc, polećmy z tematem. Co to jest chimera? Z czym to się je? i z czego się to buduje. Standardowy opancerzony pojazd transportowy Astra Militarum. Jego podwozie jest podstawą dla większej liczby innych imperialnych pojazdów opancerzonych, jak choćby dla artylerii Basilisk i pojazdów zwiadowczych Salamander. Podstawowa Chimera jest wyposażona w multilaser, ale można na niej także zamontować inną broń, np. bliźniaczo połączone ciężkie boltery, autodziała i ciężkie miotacze ognia. Chimera posiada montowany w kadłubie ciężki bolter lub ciężki miotacz ognia i sześć montowanych w kadłubie Karabinów laserowych po bokach pojazdu, z których załoga Chimery może ostrzeliwać wroga. Może przewozić do 12 gwardzistów, 6 ciężkich broni lub sześciu ogrynów. Dzięki jego podwoziu pojazd może, można również wykorzystać jako amfibię i z jej pomocą przeprowadzić atak od strony mórz, bagien i rzek. W trakcie mijających tysiącleci Himera służyła imperium ludzkości pod wieloma różnymi formami, dowodząc swojej niezawodności i niezwykłej wartości. Jest to wszechstronny pojazd, zdolny do prowadzenia operacji w najbardziej niesprzyjającym środowisku. Jej gąsienice są w stanie pokonać niemal każdy teren. A ktoś tam napisał ostatnio tekst, że co, że ciągle ciąg, ciągle gąsienice i, i przez tyle tysiącleci nikt nie wymyślił nic lepszego? No mechanikus nie jest zbyt innowacyjne. Wielu wrogów imperium zostało zniszczonych, gdy ich generałowie uznali swoje flanki za bezpieczne, tylko po to, by zostać zalanymi raportami o krwawej rzezi, a, która miała miejsce w samym sercu ich sił za sprawą imperialnych gwardzistów wspieranych przez zabójczą broń Chimery. Oddziały astramilitarum, znajdujące się w chimerach, są niekiedy nazywane oddziałami opancerzonej pięści. Informacje te nadają taktycznej giętkości i prędkości zwartym i powolnym oddziałom Gwardii Imperialnej. Regimenty Piechoty Astra Militarum zazwyczaj nie posiadają żadnych oddziałów zmechanizowanych z uwagi na fakt, iż pozyskanie i utrzymanie pojazdów jest zwyczajnie zbyt drogim przedsięwzięciem dla większości gubernatorów planetarnych. Z tego powodu całkiem często zdarza się, by dowódcy dołączali indywidualne oddziały opancerzonej pięści do swoich regimentów, czerpiąc je z innych w pełni zmechanizowanych regimentów. Oddziały opancerzone i pięści są w stanie szybko odpowiedzieć na nagłe zagrożenie lub szybko znaleźć się na czele pochodu regimentu, zdobyć kluczowe pozycje i obronić je do czasu przyjazdu posiłków. Pozycje wroga są, na, są mu szybko odbierane, a ciężka broń Himer wylewa. Z siebie strumień śmierci. Gdy tylko stalowe rampy Chimery otworzą się, z wewnątrz wybiegną oddziały piechoty i zajmą się tymi przeciwnikami, którzy jakimś cudem zdołali jeszcze przetrwać szturm. Oddziały opancerzonej pięści zdobyły sobie swoją reputację za robienie roboty i są bardzo pożądani przez dowódców piechoty Astra Militarum. Opancerzona ochrona Chimer jest kluczowa dla osiągnięcia sukcesu każdego starcia, tak więc zazwyczaj Pojazdy te kierowane są na najlepiej okopane wrogie pozycje. Nie jest więc niespodzianką, iż oddziały opancerzonej pięści zazwyczaj mają jeszcze większe straty niż standardowe formacje piechoty. Chimera jest najbardziej powszechnym w Gwardii Imperialnej opancerzonym pojazdem transportowym APC. Te niemal wszechobecne w Gwardii pojazdy są niezwykle wytrzymałe i praktyczne. Od wewnętrznej strony chimery oddział piechoty może prowadzić swobodny ostrzał, zalewając wroga falą ognia, samemu będąc chronionym przez najcięższą broń. Te transportery są potężnym symbolem siły Gwardii Imperialnej. Posiadają szeroki zakres ekwipunku, pozwalającego na odnajdywanie wrogów w ciemności i masywne ostrza buldożera, dzięki którym pojazd jest w stanie pokonać każdą przeszkodę na drodze pochodu Gwardii i jej jednostek zmechanizowanych. Dzięki skanerom i woksom komunikacyjnym Chimery mogą także służyć jako mobilne bazy operacyjne, z których oficerowie Gwardii mogą efektywnie kierować swoimi siłami. Jak wygląda uzbrojenie Himer? Najbardziej znanym wariantem Himery jest wzór Mars, a to ciekawostka. Uzbrojony w tarety, czyli wieżyczki multilaserowe, ciężkie boltery wmontowane w kadłub i sześć kar karabinów laserowych pozostawionych do dyspozycji pasażerów pojazdów. Inny znany wariant Himery wykorzystuje ciężkie miotacze ognia na wieżyczkach i niekiedy wbudowane w kadłub lub ciężkie boltery w miejscu miotacza ognia na wieżyczce dzięki czemu Chimera może być idealnym wsparciem wojsk pieszych w gęstym terenie. Światkuźnia Gryphon 4 produkuje swój własny unikalny wariant Chimery z zamontowanym na wieżyczce bliźniaczym ciężkim bolterem i choć ten wariant pojazdu nie jest zbyt efektywny przeciwko wrogim pojazdom to idealnie nadaje się do walki ze zmasowaną piechotą wroga jak ma to miejsce w wypadku standardowych inwazji sił tyranidów i orków. Chimery można także wyposażyć w autodziało, co pozwala im na pełnienie funkcji lekkich pojazdów antyczołgowych. Inny wariant, zaczerpnięty wprost z STC odnalezionego przez Gwardię na świecie Kronus w czasie Mrocznej Krucjaty, pozwolił na odtworzenie starożytnego wzoru Kronus. Dzięki temu powstała Chimera, która zamiast swojej standardowej wieżyczki posiada wieżyczkę podobną do czołgu Predator kosmicznych Marines, włączając w to oczywiście jego autodziało. Chimerę można jeszcze wyposażyć w osiadkowanie kamuflujące, dodatkowe płyty pancerza, osłony gąsienic, ulepszony kwipunek komunikacyjny, wyrzutnie pocisków myśliwy zabójca, ostrze spycharkowe, reflektory i wyrzutnie granatów dymnych. Do znanych formacji Chimer e, należy Kompanie Artyleryjskie Gniewu, a no nie no, formacji Himer, tam gdzie Himery są używane. Kompanie Artyleryjskie Gniewu Imperatora to są kompanie, y, które zawsze rozpoczynają pochód wojsk i gwardii imperialnej na wojnę, poprzedzając nadejście sług imperatora, grzmiącą nawałnicą ciężkiego ognia artyleryjskiego dzięki. Nim pole bitwy zamienia się w dymiące usiane kraterami ruiny, pośród których wróg nie może znaleźć odpowiedniej osłony ani schronienia przed śmiercią, zmierzając w jego stronę, takie wiecie trochę Katiusze. Niszczące bombardowania kompanii mogą trwać przez solarne godziny, dni, tygodnie, a nawet dłużej. Niewiele linii obrony jest w stanie przetrwać czyste zniszczenie siane przez armaty kompanii. Formacje te zazwyczaj składają się z trzech baterii artyleryjskich, z których każda złożona jest z trzech basilisków lub kolosusów i jednego czołgu chimera, stanowiącego pojazd oficerski. Eee, kto użytkuje chimery? Gwardia Imperialna. Chimera jest najbardziej powszechnym pojazdem na wyposażeniu Gwardii Imperialnej. Większość regimentów posiada więcej tych pojazdów w swoich zbrojowniach niż jakichkolwiek innych. Inkwizycja posługuje się chimerami, by transportować swoich inkwizytorów i usługującą im piechotę, jak choćby inkwizytorskie oddziały szturbowe. Jednostki obrony planetarnej wiele sił jednostek używa chimer z tego samego powodu co gwardia wiele garnizonów planetarnych nie posiada żadnych ciężkich czołgów i muszą one polegać na chimerach. Adeptus arbites. Arbitrzy posługują się chimerami, by transportować swoje siły w czasie planetarnych buntów i rebelii. Chimery Adeptus arbites są niekiedy wyposażone w działka wodne, które pomagają e, Adeptus arbites panować nad tłumem. Straceni i przeklęci. Pomimo, iż jest to konglomerat zbuntowanych gwardzistów, kultystów chaosu i innych indywiduów, którzy odwrócili się od imperium i przysięgli wierność siłom chaosu lub stali się renegatami, członkowie tych formacji nie przestali doceniać niezawodności i praktyczności chimery. Słynni dowódcy Himer, inkwizytorzy Ordo Maleus, Tyrus, Lord Koteas, Hector Rex, 6 Magdalański Regiment Pancerny, 18 krygański Regiment Pancerny, 98 Kadjański Regiment Pancerny, 113 Kadjański Regiment pa Piechoty Zmechanizowanej, siódmy Regiment Mortancki Łowcy Głów, Trzeci talarnijski regiment pancerny Burza Piaskowa, Żelazny Legion z Armagedonu, 193 talarnijski regiment pancerny, 84 mordiański regiment pancerny, 527 regiment piechoty wallachańskich, e, walhallańskich lodowych wojowników. 81. Peryjski Regiment Pancerny, 8. Palladiuski Regiment Pancerny, 23. Krygański Regiment Piechoty Zmechanizowanej, 114. Kadiański Regiment Pancerny, 266. Kadiański Regiment Pancerny, Wraksjańska Zdradziecka Milicja. Brali oni udział w oblężeniu Wraks po stronie Sił Chaosu. Pojazdy skradli z depozytów Departamentu Monitorum na Wraks Prime. Siły Inkwizycji Legion Tyrana. Zdrajcy z czasów wojny Badab. Podwozie Chimery jest podstawą dla wielu innych opancerzonych pojazdów Imperium, włączając w to basiliski, gryfony, kolosusy, czołgi oblężnicze Meduza, Hellboundy, Hellhoundy, hy, Hydry, Manticory, wyrzutnie pocisków Death Strike, pojazdy zwiadowcze Salamander i Trojany. I o tych pojazdach również będę, będę w międzyczasie czytał, tak jak, tak jak o różnych odmianach Lejmana, rasa, czołgu. E, tak więc szykujcie się też równie. Szykujcie uszy, czyśćcie, czyśćcie uszy na kolejne artykuły. Choć w Imperium istnieje wiele znanych wariantów Himer, to w mijających stuleciach nieustannej wojny, na pierwszy plan wyszły trzy warianty specjalistyczne. Każdy z nich utrzymał zdolności desantowe i zdolność przewozową oryginału, i są to Himerax. Jest najbardziej rozpowszechnionym w imperium wariantem Chimery uzbrojonym w autodziała na wieżyczce. Chimerax został stworzony do pełnienia roli mobilnej artylerii przeciwlotniczej w sytuacjach ekstremalnych, w których wojskom gwardii brakowało wsparcia ze strony artylerii przeciwlotniczej z prawdziwego zdarzenia. Dodatkowym plusem takiego rozwiązania jest fakt, iż zdolności przewozowe pojazdu zostały zachowane, dzięki czemu gwardziści wewnątrz nadal mogą tak samo dobrze wspierać kolegów walczących na zewnątrz pojazdu. Choć połączone autodziała chimeraxów nie sprawiają się zbyt dobrze przeciwko siłom lotniczym, to całkiem nieźle idzie im wspieranie działań naziemnych. Obecnie ten wariant chimery został już niemal całkiem zastąpiony przez antypowietrzny czołg Hydre. Chimedon jest lepiej uzbrojoną wersją standardowej chimery, która docelowo pełni rolę lekkiego czołgu. Chimedon jest wyposażony w działo zdobywcy na wieżyczce, co zwiększa jego siłę rażenia. Niektóre chimedony zostały ulepszone o działo bitewne, ale silniejszy odrzut tej broni był w stanie poważnie uszkodzić sam pojazd przy każdej próbie ostrzału wroga. Himero, i Trzecia, a, trzecia m, wariacja to jest chimero, Posiada pojedynczą wyrzutnię pocisków u łowca zabójca, przymocowaną do e, wieżyczki i zautomatyzowany system ładowniczy albo ośmiopak wyrzutni rakiet na szczycie tylnego włazu. Choć poprzedni wzór Himero posiadał włas odgórny, to ciężko było to pogodzić z poprawnym działaniem wyrzutni, korzystano więc z niego dość rzadko. Drugi wariant Himero jest był bardziej powszechny w, w służbie imperium, jako że jego wyrzutnie były użyteczne we wspieraniu sił gwardii w czasie ataku na silnie ufortyfikowane cele. Jakie były inne znane warianty, Himera szturmowa? Mniejszy wariant e, Chimery używany przez regimenty Krygańskich Korpusów Śmierci. Preferowana przez korpusy doktryna nakazuje ich oddziałom albo nie poleganie na transporterach w ogóle, albo korzystanie wyłącznie z ciężkich pojazdów takich jak gorgony. himer jako takich jest w Korpusach Śmierci mało. Tamtejsi gwardziści przedkładają jego mniejszy wariant na to oryginał. Taka konfiguracja jest przeznaczona na specjalistyczny najazd z linii frontu. Chimera szturmowa jest po prostu lepiej opancerzoną, lepiej uzbrojoną wersją oryginału. Chimera szturmowa posiada autodziało w miejscu standardowego multilasera, dzięki czemu o wiele łatwiej jest zaopatrywać czołg w amunicję, a jednocześnie spełnia on podstawowe potrzeby krygańskich korpusów śmierci na polu bitwy. Obrońca APDS-6A to wariant Chimery wykorzystywany na świecie roju Armagedonie. Jest uzbrojony we wmontowany w kadłub ciężki laser niszczyciel. Podobny do standardowej broni w czołgu niszczycielu łowcy i był używany do wzmocnienia oblężonych sił jednostek obrony planetarnej. Pojazd okazał się bardzo efektywny jako zapchaj dziura strat w trakcie orkowych inwazji na Armagedon. Chimera na kołach. To zmodyfikowane podwozie chimery pozwoliło na przytwierdzenie jej sześciu wielkich, wzmocnionych kół w miejscu typowych gąsienic. Choć ten wariant chimery nie jest zbyt powszechny w gwardii. To jednostki obrony planetarnej na światach granicznych posługują się nimi chętniej, jako że są mniej zaawansowane, a co za tym idzie, tańsze w produkcji dla ograniczonej gospodarki wschodzącej kolonii. Samarytańczyk Co prawda, Samarytańczyk jest wariantem chimery na wyposażeniu gwardii imperialnej, ale nie został on stworzony z myślą o prowadzeniu walki. Pojazd jest całkowicie rozbrojony i nawet nie ma się czym bronić, bowiem samarytańczykami posługują się korpusy medyczne gwardii. Kieruje nim dwóch sanitariuszy i zazwyczaj towarzyszy im także chirurg. Ich zadaniem jest transport rannych do stacji kompanii medycznej lub, jeśli to możliwe, posługiwanie się własną wiedzą w zakresie medycyny polowej na polu bitwy. Hospicjum polowym przewodzą zaś łaskawe siostry z zakonów szpitalniczek, adepta hospicjum. Co ja gadam? Adepta Sororitas, czytam jeszcze wcześniejsze zdanie. Hospicjum polowym przewodzą zaś łaskawe siostry z zakonów szpitalniczek adepta Sororitas. Każda z kompanii medycznych Gwardii Imperialnej utrzymuje przynajmniej jednego Samarytanina, choć bywa i tak, że jest ich więcej. Wnętrze pojazdu jest podobne do każdego innego ambulansu używanego w Imperium. Samarytańczyk posiada na wyposażeniu cały niezbędny ekwipunek do ustabilizowania stanu zdrowia rannego żołnierza i do opatrzenia ran do czasu, gdy odpowiednie służby medyczne zajmą się jego przypadkiem. Nie wiadomo dokładnie jakiego rodzaju narzędzia medyczne skrywa rampa Samarytanina albo nawet czy na jego pokładzie znajduje się jakikolwiek ekwipunek specjalistyczny, jak choćby serwitorzy medyczni. Galenus ta, znany także jako mobilny Galenus Medicus, jest wariantem Samarytanina i był używany przez Imperialną Armię w czasie Wielkiej Krucjaty i Herezji Horusa. Galenus był ciężkim pojazdem zbudowanym na udoskonalonym podwoziu Samarytanina. Był tak mm, szeroki i długi, że dopiero z bliskiej odległości dało się go odróżnić od superciężkiego czołgu. Pojazd był wyekwipowany w pełen zestaw chirurgiczny z elektronicznymi odczytami biologicznymi stanu pacjentów i mógł pomieścić do 20 rannych. Głównym celem pojazdu było zapewnienie stabilizacji stanu zdrowia żołnierza i transportu rannej piechoty ze strefy walki, po to by ranny mógł w spokoju wydobrzeć i jak najszybciej wrócić do aktywnej służby. W imię imperatora, prawda? Galenus był także przystosowany do przewozu martwych. Pomimo swoich ogromnych rozmiarów, pojazd był zdolny do osiągania prędkości większych, niż mogłoby się na pozór wydawać, z uwagi na jego potężne silniki. Na pokładzie Galenusa służbę pełnili medycypolowi i pielęgniarze w postaci serwitorów, a całym pojazdem dowodził kapitan-chirurg. Nie wiadomo, czy Galenusy można ujrzeć w dzisiejszym Astra Militarum. Jak wygląda specyfikacja? A według Adeptus Mechanicus, świat pochodzenia świ Mars, Gryfon 4 i wiele innych światów. Broń główna: ciężki bolter, bliźniaczo połączony ciężki bolter, ciężki miotacz ognia, autodziało. Broń dodatkowa: ciężki bolter lub ciężki miotacz ognia. Znane wzory to od 2 do 11. Załoga: jeden dowódca, jeden kierowca, jeden działowy. Waga: 38 ton, długość: 6 ,90 m 90 cm, szerokość: 5 ,70 m 70 cm. Wysokość 3,72 m, elewacja działa, czyli góra dół od 25 stopni na plusie do 2 na minusie. Wychył działa 360, bo się wiadomo, wieżyczka obracała. Maksymalna prędkość na drodze 70 km, ale za pierdolo. Maksymalna prędkość poza drogą 55 km. Pojemność 12 ludzi lub 6 ogrynów. Miejsce strzeleckie z sześć tych miejsc, miejsca dostępu tylna rampa, górny Właz. Kadłub ma prześwit 45 cm prześwit Ziemia kadłub. Grubość płyty głównej, górnej 150 mm, grubość kadłuba 100 mm, a grubość pancerza wieżyczki to 150 mm. I w ten sposób dotarliśmy do końca artykułu Chimery. Dziękuję Wam bardzo. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, podawajcie dalej, cieszcie się i radujcie tym, ponieważ tego artykułu nie ma. Nie ma w Polskim Astronomikanie, a teraz już możecie go odsłuchać. Um, Dziękuję wszystkim, którzy wspierają mnie w nocy, dołączył kolejny kolejny patron, dziękuję. A każda złotówka się liczy... Mm. Co jeszcze mogę dodać? Co jeszcze chciałem dodać? Chciałem dodać jeszcze to, że wszystkim tym, którzy oglądają reklamy i wspierają mnie, Michał mnie mówi, ale to już chyba nie będę musiał reklam oglądać. Nie, no wiecie, jeśli ktoś wspiera, naprawdę nie musi, a już w inny sposób, to jest dla tych, którzy chociaż w ten sposób chcą wspierać mój kanał, bo każda złotówka się liczy, każdą wydaje. Ostatnio rzuciłem apel, że, że skończyła się kasa. No i widzicie, imperator pobłogosławił, zjawił się Michał, do. Dorzucił, dorzucił trochę grosza. W międzyczasie a, pojawiły się też inne środki. Tak więc a, tak więc jakoś tak nie brakuje na szczęście. Czasem się wiadomo, konto tam zeruje, coś ja też dorzucę ze swoich groszy. Ale wszystko idzie ku dobremu, mam nadzieję. Tak więc dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się. I do następnego odcinka. Cześć, czytał Wojtek.